Malutkie poletko faceli, a już robi plus dla różnorodności pyłków, nektarów. No i taki fajny hałas jest, jak się przy tym przechodzi. Pszczółki latają, na razie nie mają na co latać, chociaż ostatnie dni na wadze był jakiś dziwny przyrost. Nie wiem, czym spowodowany i to tak po pół kilo, po 0,6 kilograma dziennie. Także coś tam sobie pszczółki nosiły. Być może spać jeszcze nie była, no mszyca nie była kompletnie zlana jeszcze wtedy. Natomiast wczoraj już nie miały co nosić. No ale tutaj dzisiaj sobie delikatnie buszują. Fajnie. Dzień dobry, dzień dobry. 17 czerwca. Akurat trafiłem, jest piękna przegra. Widzę, że część z trutni ma pechowe dni w tej chwili, bo skończył się pożytek. Ale tak jak mówiłem wcześniej, na wadze widać jednak, że coś tam przynosiły. No, przyszedłem na pasieczysko, żeby obejrzeć sobie parę uli, tak zająć sobie głowę czymś innym. O, proszę bardzo, to jest odkład. I nawet nie mam pojęcia, jak tu z matką jest, czy została przyjęta, czy nie. No, ale wylatują. Jest taki zwyczaj w pasiekach królewskich w Wielkiej Brytanii, że pszczelarz nadworny królewski przychodzi do pszczółek i informuje pszczoły o tym, że ich królowa zmarła, odeszła. No ja niestety dzisiaj również mogę o czymś takim swoje pszczoły poinformować. Chociaż mama nie była pszczelarką, pszczelarzem, to do ostatnich swoich chwil jednak korzystała z ich produktów i była bardzo z nich dumna, z tych moich pszczółek. No a ja dzisiaj mam do otwarcia w sumie ten pierwszy rząd. Tutaj jest królowa i tutaj jest rodzina, gdzie królowa była w miodni i zaczerwiła tą miodnię dawno temu. Ciekawe, czy tu rzepaku zdążyły nanieść, czy nie, bo dawno już nie było otwierane i te trzy ule tutaj trzeba by było zerknąć.
Część z rodzin, myślę, że ze 2-3 już wchodzą w stan strutowienia. To też można by było, nie wiem, czy dzisiaj mi się uda to ogarnąć, bo nie było do nich zaglądane przez ostatnie tam 2-3 tygodnie. Tak bywa w życiu. Natomiast no dzisiaj mam chwilę czasu, więc jak ktoś ma ochotę, to zapraszam. No dobra, to zobaczmy sobie te odkładziki. Tutaj była matka ścięta, także wiadomo, że nie przyjęta. Zobaczmy, jak pszczoły reagują na wejście. Bez dymu. No nie widać, żeby tu nie było królowej, nie? Ani dupki w górze. No, musiała być przeniesiona. I to wiecie co, z moich tych tutaj filmików wynika, że to była przeniesiona z wagi. Także albo królowa z dołu poszła do miodni. Zobaczymy, czy tu w ogóle coś jest, bo to tam przecież ja tego nie wiem. Mamy tutaj podłożoną nieskę. Już suche są. Jeszcze mają ciasto. No i powinniśmy zerknąć jakąś środkową ramkę chociażby. Nie wiadomo oczywiście, czy jest unasieniona ta królowa, która tu jest, jeśli jakaś jest. No tu są larwy, słuchajcie. To raczej no dobrze by było znaleźć jajka oczywiście. No tu jest świeże zaczerwienie. Ja może to zbliżę i rozjaśnię później. Także tutaj jakaś matka była. Zobaczmy jeszcze jedną. Powiedzmy tą, bo nie pamiętam, które to były z pokarmem.
Tutaj na środku coś jest zaczerwione. Czy ja tu będę widział tą królową w ogóle? Może da się ją gdzieś dojrzeć. <laughs> O! Proszę bardzo. I to oznaczona. No to niestety pszczelarz jakimś cudem z miodni ją przeniósł. Czemu ona była w miodni, nie wiem. To dobrze by było teraz obejrzeć ul z wagą i zobaczyć, czy sobie wyhodowały matkę, nie? No bo powinny. No nie wiem, naprawdę nie wiem, co ona robiła w miodni, bo ja odkłady robiłem z ramek tych, które były u góry nad kratą odgrodową. Być może była taka już szczupła, że akurat trafiła do miodni i w momencie, gdy robiłem odkład, ją przełożyłem. No trochę słabo, bo ona była opalitkowana, więc słabo, że jej nie widziałem, ale z drugiej strony nawet nie szukałem żadnej matki, no bo to była miodnia, nie? Więc nie powinno tam być królowej. No trudno. Patrzymy następną. Zobaczymy, czy zlikwidowały, czy co tu się stanęło. No muszę powiedzieć, że jest optymistycznie. Czyli tak, pszczoły nie zaznaczają, że jest jakiś problem w gnieździe, czyli nie są dupkami do góry, nie ma hałasu, jest wszystko w normie. Królowej tutaj nie ma zadźganej. Widać, że przyjmowały ją do ula. No niektórzy mówią, że jak pszczoły kitują, to jest źle, to nie będzie przyjęcia. No ale tutaj to ja wiem, czy to tak można przyjąć za kitowanie. No jest optymistycznie. Dobra, patrzymy na ramki. No jest. Jest nieska. Ja sobie zobaczę później na filmie albo 0,9, albo 60. Wydaje mi się, że 60. I są jajka. Także nieska funkcjonująca. Dobra, podłożyłem tak dziwnie, bez folii, ale to ciasto nie spłynie.
Trzecia rodzinka. No chyba nie muszę mówić, że tutaj królowa jest w środku, prawda? Bo to widać od razu po pszczołach. Jak ktoś umie czytać pszczoły, ja po raz kolejny polecam szkolenie, które można znaleźć na YouTubie. Przepraszam, nie znaleźć na YouTubie. Trzeba je wykupić. Nazywa się, o ile dobrze pamiętam, Pozwól pszczołom, aby ci powiedziały. Genialny wykładowca, bardzo lubiany przeze mnie. Oczywiście w tej chwili mi nazwisko wyleciało, ale jest to chyba w tej chwili dyrektor pszczoły szkoły w Pszczelej Woli, z tego co kojarzę. Proszę bardzo, Nieska. Nieska trochę rozbiegana, ale niestety ja potrzebuję jej numerek i sobie tu zbliżę ten numerek. I ona tu sobie już czerwi. Także ja jej nie będę przeszkadzał. Otwieramy znowu bez dymu. I widzimy, co się dzieje, prawda? Spokój, tyłeczki w dole, matka jest przyjęta. Normalnie pszczelarz by w tym momencie zamknął ul, wziął tylko ten tutaj element i nawet nie trzeba patrzeć. No ale ja nagrywam filmiki, więc wiecie jak jest. Także polecam, pozwól pszczołom, żeby ci powiedziały. No dobra, miałem telefon, więc niestety się wyłączyło nagranie, ale na razie jeszcze nic nie zrobiłem. Tylko sobie spoglądamy, oczywiście niepotrzebnie, na ramki, czy gdzieś sobie chodzi królowa. Tu nie widać opalitka. Może tu gdzieś widać. Nie widzę. Tu już powinna być na tej ramce. O, nie widać.
To ciekawe, ciekawe. W ogóle coś tu widać? Tak, jest jajko. Także nawet jeżeli jej nie zobaczę, to tak jak już mówiłem wcześniej, po zachowaniu pszczół widać, że jest wszystko ok. O, jest tutaj. No dobra, schowała się. Numerek mnie interesuje. To sobie podejrzymy później. No dobra, podsumujmy, bo gdyby nie błąd pszczelarza, czyli przeniesienie matki z macierzaka, no to byłoby 100% przyjęcia. Przypominam, że odkłady były robione i natychmiast kładziona nowa matka. Czyli stanu bezmatecznego pszczoły nie czuły w ogóle. Nie było pryskane żadną miętą, żadnymi lawendami, niczym. Po prostu robiony odkład, na górę położona matka i pokarm. I moim zdaniem, gdyby nie błąd pszczelarza, w tym przypadku dosyć no, kardynalny, bo kardynalny, karygodny, bo przecież została przeniesiona królowa opalitkowana, więc to powinno być widać. No ale przenosiłem ramki gniazdowe z miodni, bo ja tak robię, że odkładam do miodni. I widocznie przeszła przez kratę i była w miodni. No, bardzo mi przykro. Czyli ten ul najprawdopodobniej jest bezmateczny. Chociaż on coś tam donosił, jak przed chwilą pokazywałem, prawda? Dobra, to teraz powolutku sobie idziemy w stronę miodni na pierwszym rzędzie. I będziemy tutaj być może coś kradli, bo dzisiaj mam tak troszkę więcej czasu po południu i wieczorem i można spróbować po prostu coś odwirować, nie? Także będę podsumowywał pewnie. No chyba jednak tu będzie coś do wzięcia, bo druga miodnia to ledwo daszek otworzyłem. No troszkę słabo, bo dzisiaj to mogą być rabunki, ale będę wyciągał. Trochę im zostawię, bo rzeczywiście okres jest taki nieciekawy, ale wirowanie dzisiaj będzie. No było trochę roboty, nie powiem, że nie. W samym daszku mają ze 3 kilo miodu. Jedna ramka gniazdowa jest do odwirowania, ale im zostawiłem. I dwie ramki miodne również praktycznie prawie pełne, więc też im zostawiłem. Plus ten daszek. To jest jedyny ul, który nie miał kraty odgrodowej.
I muszę przyznać, że obrabiając go w tej chwili zacząłem się zastanawiać, czy te kraty odgrodowe mają sens, bo rodzinka jest przepiękna. Zero tutaj jakichś mateczników. Po prostu jak matka miała ochotę na górę, to sobie wchodziła. W tej chwili jest 5 ramek gniazdowych u góry, bo na dole wyciągnąłem dwie ramki pracy, jako druga i jako dziewiąta. Nie pytajcie się mnie dlaczego dwie. Widocznie nie miałem kiedyś węzy i wsadziłem pustą ramkę i zrobiły sobie ramkę pracy. Tak podejrzewam. A jeśli chodzi o miód, no to mimo że dużo zostawiłem, no to mam 14. 14, słuchajcie, ramek razy 1,35. No to jest dużo miodu, bo to tam jest, ociera się o 20 kg, myślę, że jakieś 18, coś koło tego. No i teraz muszę założyć daszek i naprawdę pogratulować tej rodzince, bo mimo iż na początku była traktowana po macoszemu z uwagi na ten mój błąd z tym przeniesieniem matki, no to one sobie fajnie tu funkcjonują i nie wiem, czy stosowanie tych krat ma sens. No być może w przypadku dużego pożytku, jeżeli matka pójdzie do góry i sobie zaczerwi, w zimne dni oczywiście ona sobie pójdzie do góry i zaczerwi, bo pszczoły oczywiście myślą, więc czerwią tam, gdzie będą jak najmniej marnowały energii na utrzymanie temperatury koniecznej do wychowu czerwiu. Więc jeżeli są zimne dni w kwietniu, to wiadomo, że królowa pójdzie do miodni i je zaczerwi, bo przecież gniazdo grzeje tą miodnię od spodu. Natomiast w upały w lipcu nie ma mowy, żeby królowa zaczerwiła w miodni bez kraty odgrodowej, bo po prostu to się mija z celem, żeby marnować energię na wentylację czerwiu, który jest na piętrze, skoro na dole mamy otwartą dennicę i można sobie, że tak powiem, korzystać z tego chłodu z dołu. Chłodu, no w upały, no wiadomo, że z tym chłodem to tak jedynie umownie. No jedyny problem to jest taki, że nie wiem, gdzie to była królowa. Zaczerwione strasznie ramki gniazdowe, dwie, które przeniosłem do miodni. Nawet jeżeli ją przeniosłem do miodni, to sobie zejdzie na dół. No i to tyle z tej rodzinki obok krainki. Także idziemy dalej. No i mamy tutaj pierwszy ul z lewej w pierwszym rzędzie, bo uznałem, że się odsunę od tych pszczółek trochę.
Daszek mniej zawalony, ale jednak jest. Nadbudowa delikatna. Widzę, że zewnętrzne ramki chyba nie są do wzięcia. No ale wydaje mi się, że jednak coś tu będzie wzięte. Także zaraz zdam relację. Nie wiem, jak tu z czystością obiektywu. A, nie dałem im pomostu, żeby se wlazły. To zaraz im dam. Mówimy o tym ostatnim ulu tam na stojaku, bo te jeszcze widzę wchodzą tutaj. Było 14 z tego ula, tak? A mamy ile? 24. Czyli 10 z ostatniego, mamy 24 ramki. Czyli spokojnie już jest 30 kg miodu. I w tej chwili zabieram się za zielony. Tylko jeszcze ten pomost dla ostatniego. No jest ogólnie... No nie wiem, co tu się dzieje, bo jest straszny pożytek gdzieś. Pszczoły mają w głębokim poważaniu ten miód, zobaczcie. Tutaj nie ma żadnej walki, niczego. Bo one mają pożytek, nie? To jest oczywiście tam z ramek, z daszku. Z daszku nie ruszałem, z ramek. Także otwieram zielony ul, który też dawno nie był otwierany. Zielony ul w daszku również. No nie wiem, ze 3-4 kilo miodu. A tutaj mamy drugą miodnię, więc również coś tu będzie do zabrania. To jest w pierwszym rzędzie drugi ul od lewej. Chyba numer 4 z tego co pamiętam, bo to jest pierwszy stojak, więc jedynką jest krainka, dwójka, trójka wolna, czwórka. Także zdam relację. No dobra, ponieważ zielony się okazał najbardziej niezadowolony z dzisiejszych prac, trzeba przyznać, że agresywna rodzinka. Z drugiej strony, jeżeli one nie zwyczaiły jeszcze tego pożytku, na które wszystkie tu latają, no to mają prawo być wkurzone, że im miodu trochę zabrałem. Aha, ile tego miodu, właśnie. Bo było ile? 24, tak? Mamy teraz 4 korpusy i jest 9, czyli 24, 39. 15 ramek zapisujemy do zielonego. No i to tak kończę na dziś. Jest dosyć optymistycznie, bo widzę, że pszczoły nie są zainteresowane tymi zrzutami tutaj miodu. O proszę, tutaj jest miód. Tutaj nie ma w ogóle pszczół, one nie interesują się tym. Także wygląda na to, że skoro się nie interesują miodobraniem, to znaczy, że mają pożytki. A zresztą nie wiem, jak to tu będzie widać, ale naprawdę jest szał, jeśli chodzi o tamten kierunek. Oczywiście jest szał w tej chwili też przy telefonie, no bo z zielonego rzeczywiście się zdenerwowały. Także kończę na tego 17 czerwca.
I mam 39, tak? 39, no to 39 ramek to jest 40, no to znowu jest ponad 50 kg miodu, także dochodzimy do 700 kg z kilkunastu rodzin, bo tutaj chyba 16 rodzin zbierało ten miód. Nie wiem, jak tu się audio nagra, bo lata przy mnie w tej chwili z 15 pszczół. Także muszę uciekać. O, właśnie mi się wbiła w palec. No szkoda, że straciłaś życie, ale cóż poradzić. Także trzymajcie się ciepło.
No i mamy pierwsze wiaderko 26,3. Przypominam, że było 39 ramek, więc mówiłem, że ponad 50 kg. Oczywiście odliczamy pół kilo.
No i drugie wiadereczko 25,3 plus 26,3 to jest no jakieś tam 51,6, czyli średnia jest poniżej 1,35 na ramkę, ale zgodziłbym się, wirując te ramki, że tak jest. W granicach 1,30 wychodzi średnia. Także łącznie tego wszystkiego jest na dzień dzisiejszy z 39 ramek jakieś 51 kg chyba można liczyć. Także dosyć dobrze.